Słychać świerszcza, a tam suprę mi kradną. O. Ej, chłopaki, zostawcie plastiki! Tak to wygląda z mojej perspektywy. Co on widzi, co ja widzę. Jaki przyczajony. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Znajdujemy się w pięknym lesie. Po ostatnim odcinku z najdroższą prawdopodobnie Skodą, jaką jeździłem w życiu, stwierdziłem, że zostało troszeczkę materiału, którego nie wykorzystaliśmy na odcinku, a jednak temat Was dosyć mocno zainteresował. I ja okraszę to dzisiaj swoim tłustym niczym mój brzuch komentarzem, żebyście też mogli bardziej w ten świat rajdowy wchłonąć. Lecimy. Osy jebane.
Pewnością to nie jest to.
Oczywiście było to wszystko nagrywane na testach tej właśnie Fabii, którą jeździłem, którą mogliście zobaczyć w odcinku Motopoznawcy. Z Łukaszem rozmawiałem też na inne tematy. Jak to jest, że on jeździ R5, która to już nie jest R5, czemu Rally 2, w ogóle czemu Fabia. O tym wszystkim sobie gadaliśmy, ale nie wszystko się w odcinku zmieściło. Także teraz, na samym początku, w ogóle jak to jest z tymi klasami. Bo to się mówi, że rajdy, że WRC, że Colin McRae, że Sebastian Loeb, ale powiedz mi, o co to chodzi?
Teraz jest, słuchajcie, prosta piramida. Od 1 do 5.
Jaka to jest klasa?
Rally, rajdy. Rally 1, czyli ta najwyższa kategoria w Mistrzostwach Świata, nowe WRC. Jedynka zarezerwowana Rally 1 dla fabryk, tylko Mistrzostwa Świata, my prywaciarze, czy ty, nawet jak chciałbyś iść sobie kupić, jest to trudne, jest to niemożliwe.
Czyli tam jeździ co? Toyota, Hyundai i...
I Ford. Dalej mamy Rally 2, czyli te samochody, przy których my stoimy. I to są samochody, które rywalizują również w Mistrzostwach Świata, tylko w tej drugiej kategorii WRC 2. Już się to zaczyna robić skomplikowane, ale Rally 2 jeżdżą w WRC 2.
Bo już Łukasz tu pierdoli. Rally 1 to jest dawne WRC i Rally 1 od Rally 2 różni się tym, że oczywiście Rally 1 są bardziej dokoksowane. Najważniejsza różnica to jest taka, że tam jeżdżą zespoły fabryczne, czyli tak jak tutaj w tym przypadku powiedzieliśmy, Toyota, Ford i Hyundai. A w Rally 2 zespoły prywatne.
I to są jakby najlepsze samochody rajdowe dostępne dla takich kierowców jak my.
Czyli powiedzmy, jak ty.
My. I możesz sobie iść go kupić i możesz sobie nimi
Albo go wynająć, albo go kupić, albo go coś zbudować też pod regulaminy.
nie zbudować, sam nie zbudujesz.
Nie możesz.
Nie, to są właśnie samochody, które musisz jechać i zamówić w fabryce. Albo w Skodzie Motorsport, albo w Hyundai Motorsport. Samochód jest przemyślany, skonstruowany taki, że nie zastanawiasz się, czy dobrze przykręciłem ten amortyzator, czy dobrze jest tam zwrotnica skonstruowana. Idziesz, płacisz i samochód zasuwa.
Successive gravel events, different things in terms of terrain, smooth undulating stages, a bit one more than Ott Tanak, both chasing.
Stage wins continue. In WRC2, for rallies in the support class is almost nothing. In second on Friday night, Adrien Fourmaux, despite having to beautiful Great Rift Valley.
Thierry Neuville's 20 fan dreaming of going one better and taking it.
It's a bit wider most of the time, some big jumps.
Musicie mieć samochód kupiony z fabryki, z tą klatką, z tym wszystkim. Ona taką dostaje homologację, dlatego może też jeździć po drogach, bo też wiele ludzi się dziwiło, jak to jest, że auto z klatką ma przegląd i tak dalej. To trochę tak jak Ariel Atom, który wychodzi tak naprawdę jako rusztowanie, jako klatka, a dostaje homologację, może jeździć po drogach.
I niżej mamy nową klasę też Rally 3, czyli nowa kategoria właśnie samochodów z napędem na 4 koła, bo przez długi czas mieliśmy te samochody z napędem na 4 koła, drogie auta, długo, długo nic i nagle ośki. Więc nagle powstała taka kategoria, czyli auto konstrukcyjnie zbliżone do samochodu tego, ale nie tak drogie, bo nie ma tych kewlarowych nakładek, nie ma takiego wyposażenia. Możesz jechać w Mistrzostwach Europy i w Mistrzostwach Świata. Też masz sekwencyjną skrzynię biegów, też masz uturbiony silnik, masz trochę mniej tych koni o 40, ale też masz świetną zabawę. Jeździłem tym samochodem, zdobyłem tytuł Mistrza Polski tym autem. Było super.
Rally jedynki ścigają się w Mistrzostwach Świata. Natomiast rally dwójki mogą jeździć w Mistrzostwach Polski, w Mistrzostwach Europy może się ścigać i w Mistrzostwach Świata też oczywiście może się tym samochodem ścigać właśnie w tej klasie Rally 2. Osoba, która przeszła całą tą drogę, to jest Kajetan Kajetanowicz, który właśnie Mistrzostwa Polski wygrał chyba 4 razy. Mistrzostwa Europy wygrał. Teraz Kajto ściga się w Mistrzostwach Świata, no ale nie jeździ w zespole fabrycznym, tylko jeździ właśnie Rally dwójką, też zresztą Skodą Fabią Rally 2 Evo. Także mam nadzieję, że dobrze Wam to wyjaśniłem. Teraz jeszcze Łukasz Wam dopowie parę rzeczy i możemy, mam nadzieję, przejść dalej. Jak będziecie mieli jakieś pytania, dajcie znać w komentarzu, to się postaram na niektóre odpowiedzieć, a pewnie są o wiele lepsi znawcy, którzy mnie oglądają, którzy na rajdach się znają lepiej niż ja i jeszcze może oni Wam odpowiedzą i wtedy wszystko będzie jasne. Jeździsz w Mistrzostwach Polski, tak? Walczysz o tytuł Mistrza Polski. Ile tam rajdów jedziesz w Polsce?
7.
7. I teraz wytłumacz mi fenomen karowej. Jak z tym jest? Co to jest w ogóle? To jest dodatkowo, obok, to się wlicza do generalki, nie wlicza?
To jest w ogóle poza wszystkim. W październiku kończymy sezon, tytuły są rozdawane, a później przychodzi Karowa, rajd Barbórka. W jednym miejscu spotykają się wyścigowcy, rallycrossowcy, kierowcy z rajdów terenowych, drifterzy też. No i się ścigamy o to, żeby się znaleźć na tej ulicy Karowej. I słuchajcie, to jest niesamowite, bo ja na przykład jeżdżę w rajdach 11 sezonów, też reprezentuję barwy mojej telewizji i wygrywając Karową, ja idę w poniedziałek w Open Space i nagle tam koleżanki zza komputera. Ty, Łukasz, ty wygrałeś Karową, ty w rajdach jeździsz? Tak, jeżdżę. Słuchajcie, jeżdżę od 11 lat. Wow, wygrałeś Karową. Czy też jechaliśmy rajd Polski, do mnie kibice przychodzili, gratuluję Karowej. Ja już o niej zapomniałem. Tu jestem skupiony na tym, że jadę rajd Polski i rundę Mistrzostw Europy. Zaraz będę jechał 180 na godzinę między drzewami. Oni Karowej gratulują. No i to jest właśnie to.
A jak ty to zrobiłeś w ogóle?
I to zrobiłem i...
Wpisałeś kody na prędkość, czy o co tam chodziło?
Znam tą ulicę, spojrzałem na nią, zobaczyłem gdzie co, jak się świeci. Ją po prostu wyczytałem, gdzie pani Karowa, ona jest zawsze wilgotna i gdzie jest mniej wilgotna, gdzie nie jest wilgotna.
Łukasz Lovelas nam ulicę wyczytał. Reasumując, cały sezon przejeżdżasz, dostajesz tytuł mistrza Polski, wicemistrza, drugiego wicemistrza i tam dalsze miejsca. I jest miesiąc przerwy i przychodzi właśnie Barbórka. W rajdach właśnie są ograniczniki. Jednym takim ogranicznikiem jest na przykład taki miernik ciśnienia, że więcej niż 1,6 bara nie może mieć doładowania samochód. Tak w Barbórce takich ograniczeń nie ma. Oczywiście są pewne regulaminy i może być tak, że auto, które tutaj w rajdach w całym sezonie może mieć maksymalnie tam 300 koni czy tam 320 i te doładowanie 1,6, tak na przykład na Barbórce ten sam samochód może generować koni 400 na przykład. Musi mieć ograniczone tam waga, więc na to też trzeba uważać, bo regulaminy nadal są regulaminami, natomiast są mniej restrykcyjne niż w całym sezonie. Więc te samochody wtedy tak naprawdę pokazują swoje prawdziwe oblicze i to, jakie mają możliwości. Więc też być może dlatego ta Karowa jest tak bardzo popularna. Więc teraz już wiemy, z czym to się je, o co chodzi z tym rajdem Barbórką. Także zobaczcie teraz samochód w akcji, jak w ogóle wygląda cała procedura, jak działa zespół. Taki właśnie dzień testowy, przygotowanie do rajdów, bo tu na drugi dzień po tych testach Łukasz jechał już rajd. Także tym bardziej wielki szacun, że dał mi się tym samochodem przejechać. Załoga przygotowuje się do startu, auto zostało odpalone. Łukasz wspominał o tym, że trzeba będzie się zastanowić, gdzie można nacisnąć hamulec, żeby z maksymalną prędkością przejechać. Wszystkie testy są tutaj przeprowadzane z pilotem. Chodzi o to, że no z trasą się trzeba zapoznać. Kierowca może być świetny, natomiast potrzebuje pilota. Nie sposób jest zapamiętać całej trasy.
Garbem od szczytu, 6 prawy długi, podwójny.
Przechodzi w prawy 3. Kurwa, szybciej te prawy 3 dyktuj.
6 plus lewy, przechodzi mocno, hamuj prawy i lewy, szczyt 21 prawy.
O kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
6 lewy, nie chcę jej przejechać, Maciek.
43 prawy ciach.
Przechodzi lewy 3 plus śmiało na główną, 50 prawą, lewy 5 do...
To przejdźmy się po lesie. Ile tu jagód będzie w przyszłości? Zajmij się motoryzacją, mówili. Będzie fajnie, mówili. Tak. Nikt nie wspominał o tym, że będę kurwa po lesie w kombinezonie chodził. I szukam najlepszego miejsca, żeby zobaczyć, jak Skoda Fabia pokonuje szykanę, jak pokonuje zakręty, jak strzelają z niej kamienie. Mam nadzieję, że nie złapię żadnego kleszcza. Przynajmniej ja jestem ubrany w kombinezon, ale chłopaki, zobaczcie. Uciekaj, jak sarenka.
Siemanko, cześć.
Foteczkę strzelimy?
Jasne, dawaj. Pięknie.
O, dzięki bardzo.
Nie ma sprawy. Las, nic się nie dzieje. Droga i wychodzi fan. Można zdjęcie? <laughs> Wszędzie mnie znajdą. <laughs> Bardzo to miłe. Tak jak nigdy nie byłem w stanie zrozumieć tych ludzi wstających o 4 rano i idąc ubłoconych po pas do lasu, żeby najlepsze miejsce znaleźć, żeby zobaczyć, jak te rajdówki mkną. Tak dzisiaj wszystko zrozumiałem. Wyobraźcie sobie teraz, nie wiem, 170, 180 na godzinę tutaj, po takiej drodze. O kurwa! No tego byś z ręki nie nagrał raczej. Znajdujemy się na trasie. Trasa jest bardzo szeroka. Czy dla mnie taka normalna, ale dla nich bardzo szeroka. I trzeba było postawić słupki, trzeba było postawić szykanę, żeby trochę te samochody zwolnić. Bo nawet Łukasz wspominał o tym, że tę trasę można tak naprawdę bez odcięcia przejechać. W 5 miejscach jest tylko lekkie klepnięcie w hamulec, można to przelecieć pełnym piecem, a też chodzi o to, żeby ustawić troszkę auto, przygotować. Także uciekamy teraz z trasy, bo zbliża się jakiś samochód. Hop! I na żywo to robi mega wrażenie. Szkoda tylko, że w rajdach jest to, że aby zobaczyć na inny zakręt, to musicie iść tam kilometr czy gdzieś, a jednak na torze jest wszystko jakby w jednym miejscu. Więc to są wady i zalety. Moi drodzy, najlepsze ujęcia dzisiaj ja robię.
What did you say?
Najlepsze ujęcia dzisiaj chłopaki robią.
To mi się podoba.
Jesteśmy na nowej lokalizacji, w miejscu, gdzie jest kawałek asfaltu i na tym asfalcie, że lubią jeździć po szutrze, to go nie dotykają, bo wyskakują tutaj przez ten mostek. GoHero.pl, potrzebujemy mocowania do szutru, bo się nie chce trzymać. No Łukasz, nieźle przeleciałeś moją kamerę. To teraz zobaczcie moją pierwszą jazdę. Oczywiście nie za kierownicą, bo tę za kierownicą widzieliście w głównym odcinku, a jak nie, to zapraszam Was serdecznie. A teraz zobaczcie, jak się uplasowałem na miejscu pilota. Ja oczywiście Łukaszowi nie pilotowałem, bo się po pierwsze na tym w ogóle nie znam, po drugie nie znałem trasy, bo nie jechałem nią, a po trzecie byłem zainteresowany tym, jak obsługuje Łukasz samochód, żeby później za chwilę sobie poradzić z tym samemu.
No słuchajcie, jeszcze tyle kamer w samochodzie to nie miałem. Wreszcie będę miał porządny onboard nagrany. A wiesz, co jest najlepsze w nowej Skodzie? Jeszcze jest taka RS-ka, nowszy model. Zamówiona jest, za rok będziemy mieli. To tu można onboard oglądać.
Ty wiesz, kto nową RS-ką jeździ? Miko Marczyk. I ona jest taka, no, skowyrna. I ją już można kupić, nabyć i niedługo Łukasz pewnie będzie taką miał jeździć. Czyli ostatni gwizdek, żeby tamten samochód przetestować, bo on już jest, no powiedzmy sobie, stary.
Moi drodzy, już siedzimy, jestem spięty, pospinany. Łukasz nam opowie jakieś ciekawostki o tym samochodzie.
No. Kosztuje banie 200 netto złotych tym razem.
Złotych netto.
Nie ma stacyjki, drzwi się nie zamykają, nie możesz go zamknąć niczym, po prostu wiecznie jest otwarty, dlatego jeździ w kapsule, jest zamknięty, bo wtedy działa ubezpieczenie, bo on jest też, ubezpieczenie ma takie normalne drogowe, kradzieżowe i zwykłe, i żeby...
Czyli panie, no to jest Skodunia garażowana.
Tak.
No i właśnie dochodzimy do tematu ubezpieczeń. Też bardzo mocno rozgorzała dyskusja pod ostatnim filmem. Jak to jest, że ten samochód ma jakieś tam rajdowe, które kosztuje w ogóle 250 tysięcy euro. Jak to jest, ale że w ogóle drogowe też, że on przecież po drogach może normalnie jeździć, jak to w ogóle jest. To, że po drogach publicznych jeździć może, to już sobie, mam nadzieję, wyjaśniliśmy. Czyli to, że on tak wręcz dostaje homologację taki właśnie już zbudowany, bo jest zbudowany z fabryki. Czemu fabryka ma większe możliwości niż chłop w garażu, który sobie pospawał klatkę według wszystkich załączników?
Nie wiem, choć się domyślam.
To zostawiamy sobie, ale najważniejsze jest to, że samochód ma ubezpieczenia w sumie trzy. Pierwsze to jest rajdowe, o którym powiedzieliśmy na odcinku. Ono kosztuje 250 tysięcy euro. Kajetan kiedyś mi wspominał, że jeżeli szkoda jest mniejsza niż 50 tysięcy euro, to się nie opłaca dotykać ubezpieczenia. Nie wiem, jakie są teraz stawki, bo to było już jakiś czas temu. Czasami jeden odcinek od drugiego to dzieli 20 km i trzeba przejechać 20 km po normalnej, zwykłej drodze publicznej i wtedy musi mieć samochód normalnie ubezpieczenie OC i ubezpieczenie też od kradzieży, czyli AC, jeżeli Wam ukradną, no to żeby ono w ogóle działało, to tak jak Łukasz wspomniał, musi jeździć w kapsule, bo ono jest cały czas otwarte, nie ma zamków, nie ma stacyjki. A jeżeli jesteśmy przy ubezpieczeniach, moi drodzy, już dawno nie było waszej ulubionej strony do zamawiania ubezpieczeń, czyli mubi.pl. Wbijacie sobie na stronę, link w opisie tego filmu, klikacie oblicz i odbierz bonus i tutaj po wypełnieniu wszystkich danych klikacie sobie kalkuluj i Wam liczy. I niezależnie od tego, jakie ubezpieczenie kupicie, czy to będzie samo OC, czy OC z AC, czy OC z AC z NW, to nieważne jaka to będzie polisa. Pamiętajcie, że po zakupie właśnie z tego linku, który jest w opisie, dostajecie 150 zł, które wróci na Wasze konto. Jedna osoba może dwa razy na dwa różne auta w ciągu roku z takiej promocji skorzystać. A co więcej, po zakupie polisy dostajecie specjalnego linka, którego jeżeli roześlecie do swoich znajomych, to ten znajomy dostaje też 150 zł zakup ubezpieczenia, a Wy za to, że znajomy kupił, dostajecie 50 zł na swoje konto. I tak można do 2000 zł uzbierać. Także zapraszam Was serdecznie. Mamy temat ubezpieczeń zakończony.
I oglądamy sobie film dalej.
Najpierw włączamy główny ignition, czyli prąd, później włączamy, to już jest zapłon i zawsze skodziunkę odpalamy, nie używając sprzęgła na luzie. No i start. Jedno i drugie było czarne i można się pomylić. Na początku jak wsiadłem do tego samochodu, no to nieraz zdarza się, że się łapiesz za to, więc poprosiłem o pomarańczowy kolor, że to jest hydrołapa, a tu mam sekwę.
No, no, no.
Nie możemy się odwrócić do tyłu, ja nic nie widzę, nie mam lusterka. W tych lusterkach, niby lusterkach też nic nie widać, żeby więc wyjechać, wycofać, zawsze potrzebuję pomocy.
Potrzebujesz pomocy.
No i zobacz, on mnie kieruje, inaczej nie wyjadę.
A jak tu wygląda sprawa?
Nic nie wiemy gdzie.
Jakieś półsprzęgło, coś jest zakazane?
Masz napis, zobacz, clutch max 20 sekund.
Rozumiem.
Jak będziesz trzymał dłużej, to będzie drogo. No, nie wolno dłużej trzymać na sprzęgle.
Ogólnie z tym sprzęgłem jest tak, że ono jest tam jakieś kewlarowo, jakieś tam superowe i jest w skrzyni sekwencyjnej, więc ono troszkę inaczej działa. W ogóle ta skrzynia trochę inaczej działa, ale to nie jest odcinek o tłumaczeniu, jak działa sekwencyjna skrzynia biegów. I właśnie z tym sprzęgłem jest tak, że ono w sumie, jak jedziecie tak normalnie, to możecie go używać jak normalnego sprzęgła w każdym innym manualu. Natomiast jak on jest w warunkach bojowych, no to już nie musicie tego sprzęgła wciskać.
Sprzęgło w tym samochodzie służy tylko do tego, żeby ruszyć. Na takiej drodze dojazdowej do OS-u, no to używam tego sprzęgła, żeby nie niszczyć skrzyni, ale w trybie takim typowo rajdowym sprzęgło mi służy tylko przy ruszaniu z procedury startowej, a później wszystko się zmieniamy bez sprzęgła.
No. Okej. Rozumiem.
Dobra, mówią nam, że możemy sobie ruszyć. Jest jedynka, włączamy teraz jeszcze tryb stage, czyli włączamy podtrzymanie turbo, pełną moc, launch control, cyknęło mi, łapa. Ja się będę skupiał, bo muszę pamiętać drogę. Max. Ile?
185.
Hopa.
Hop. O! <laughs> Ogień w szopie.
I tak to wygląda, wysoki sądzie.
Stary, jesteś kurde niesamowity.
Nie czuć tej prędkości tu, bo jest szeroka droga jak na autostradzie, nie?
Nie, w ogóle. W ogóle nie czuć, w ogóle.
No.
Nie, nie, naprawdę.
<laughs> Takie odcinki, gdzie są wysokie prędkości, takie niby łuczki, mogłoby się wydawać, że się jeździ łatwiej, a dla mnie się jeździ trudniej, bo to idziesz wszystko na limicie tej prędkości i przyczepności opony. Ja wolę takie techniczne, wiesz, przekładane, zakręt w zakręt, łapiesz rytm, a tu idziesz pakę 80 i dobra, kiedy ten punkt hamowania, kiedy skręcić, żeby na wyjściu, wiesz, nie wyjść za szeroko, no.
I rozumiem, że te 185 to już jest koniec skrzyni, piąty bieg, tak? I jest odcinka.
Tak, odcinka była. Nie wiem, ja...
Powiem ci, nigdy nie jechałem 185 przez las z obcym chłopem.
<laughs>
Ty przejechałeś tych rajdów dużo, ale no mnie jeszcze nikt tak nie przeleciał w lesie, więc powiem ci, jest to naprawdę zajebiste doświadczenie.
Ja to... Takie...
Trzy etapy zauważyłem, czyli tutaj sobie oglądasz w telewizji, później widzisz na żywo, że te prędkości jednak są o wiele większe, a później wsiadasz do środka, jest w ogóle jeszcze inny świat, stratosfera.
O, zobacz. O. Tym autem przyjeżdżę od kwietnia, dopiero przejechałem raz, dwa, trzy rajdy, a od razu złapałem taki fajny feeling, że łatwiej mi się tym jeździ niż Hyundaiem.
Widzisz, jeździłeś Hyundaiem, mówisz, że ci się jeździło gorzej niż Skodą. Czy faktycznie Hyundai i Skoda ma dużą różnicę, czy to jest tylko kwestia, nie wiem, wagi, balansu, nie samej konstrukcji i nazwy samochodu?
Skoda ma niżej środek ciężkości. Pierwsze moje wrażenie, jak wsiadłem do Skody, to wydawało mi się, że ona jest lżejsza o 200 kg. A przecież każdy ten samochód klasy Rally 2, czy to jest Citroen, czy to jest Ford, czy to jest Hyundai, czy to jest Skoda, one muszą ważyć minimum 1230 kg. Jak zejdziesz sobie, coś tam wypiłujesz w samochodzie, to cię dyskwalifikują. Silnik jest tutaj bardzo nisko zamontowany. Jakbyśmy byli w specu asfaltowym, to na wysokości kolan już jest góra silnika głowica. I no bardziej przemyślany jest ten samochód. One są podobne, podobnie można szybko nimi pojechać, tylko w Skodzie mi jedzie się łatwiej, nic mnie nie straszy, jadę tak samo szybko, a wydaje mi się, że jadę powoli. Byłem u ciebie na zawodach na drifcie, no przejeżdżasz tam 500 metrów czy 800, siedzicie sobie, gadacie, piknik, kurna, towarzystwo.
Z driftem to jest jak z wędkowaniem. Nie chodzi o to, żeby złapać dużą sumę, tylko o to, żeby miło spędzić czas. Tak, żeby mieć po prostu na co przypierdalać pieniądze. I tak ludzie kupują kołowrotki, kurwa, po 3000 zł. No to tak jest właśnie też z driftem, no.
Ciekawe, czy grzybiarze też mają jakieś specjalne noże.
Złoty powlekany nóż, żeby grzybni nie uszkodzić?
W rajdówce jesteś cały czas. Rano wyjeżdżasz i jesteś cały czas w samochodzie. To jest całodniowa przygoda rajdowa. Przejedziesz odcinek, jedziesz na kolejny. Nieraz na kolejny odcinek musisz 50 km przejechać.
A jak to jest w ogóle dla ciebie fizycznie, jak to cię obciąża?
Jako rajdowiec to jestem staruch, no. Ale no wiem, że wszyscy się biegają na tą siłownię, jedzą tylko sałatę, roszponkę, wiesz, trener osobisty. Nie, no ja na co dzień pracuję w tej telewizji, rajdy to moje jakby odskocznia od tego wszystkiego. Robię to profesjonalnie, ale bez jakichś tam no przesadyzmu w tym wszystkim.
Teraz krótka chwila na to, jak się jeździ właśnie tym samochodem po drogach publicznych. Jest ten fotel z uszami, więc tutaj jesteśmy też bardzo mocno spięci, więc nawet się wychylić za bardzo nie można. To Łukasz teraz powie, jaki ma ze swoim pilotem sposób na to, żeby po drogach normalnych, publicznych jeździć i nie powodować żadnych niebezpiecznych sytuacji. Uwaga!
Ja na przykład jak ja jadę, to ja tam nic nie widzę, bo jak jestem zapięty w pasach, to nic nie widzę.
No.
To zawsze Wiślak się patrzy w prawą stronę, ja się w lewo, w swoje lewo, a Wiślak zawsze mówi wolna, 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 wolna. Tak cały czas powtarza, wolna, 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 zajęta, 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 zajęta. Jak mówi wolna, wolna, to ja mogę w każdej chwili ruszyć. Takie mamy komendy na dojazdówkach z Wiślakiem.
A teraz posłuchajcie, jak to jest z dowożeniem punktów, bo różne są teorie, niektórzy jadą na maksa, inni jadą zachowawczo. Jak jeździ Łukasz, to Wam za chwilę powie.
No zawsze chce się pod publikę pojechać, pójść bokiem, wow, niech ci biją brawo, no dobra, no, ale ci co biją brawo, później nie pozbierają ci, kurwa, części i nie dadzą ci kasy na następny samochód. Ważne jest to, żeby być na mecie, a jak jesteś na mecie, zawsze jest miejsce, zawsze są punkty i zawsze jest o czym powiedzieć, a nie, kurwa, leżę na dachu. No ale wypadki też mi się zdarzały, nie? I to takie poważne.
Jak to wpływa na jego psychikę, jak to wpływa na jego samopoczucie i jazdę dalszą, no to nam zaraz powie.
Później masz tak, że miesiąc jeździsz o te 3% wolniej, czy
Nie, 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 nie. Najlepiej jest od razu szybko wrócić do rajdówki i jechać. No przecież najgorzej jest to, że właśnie są problemy logistyczne, że trzeba odbudować ten samochód, że trzeba powiedzieć partnerom, że odpłynęło paręset. <laughs> Paręset odpłynęło.
paręset?
No a jeżeli chodzi o lęki z jeżdżeniem, nie, to czegoś takiego nie mam. To widzisz, jak działa, no to co, zaraz próbujesz, tak? Chłopaku.
Spróbuję.
I spróbowałem, bardzo dobrze mi poszło. Uważam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam w opis tego filmu. Tam macie w pierwszej w ogóle linijce od razu odesłanie do tego odcinka, o którym dzisiaj w ogóle gadamy. Także tam zobaczcie, jak sobie radziłem. A tych wszystkich, którzy oglądali, to dziękuję Wam za tę masę pozytywnych komentarzy. Sam bym nie chciał jeździć, bo też dużo ludzi się pytało, że co tam po tym drifcie, a może te rajdy właśnie i tak dalej. Na razie w ogóle o tym nie myślę. Uważam to jako przygodę, tak jak była z F1, jak była z F4. Fajnie, spróbowałem. Może kiedyś do tego wrócę, za 5, za 10, za 15 lat. Na razie absolutnie o rajdach nie myślę. Może kiedyś przyjdzie czas na to, jak mi się drift znudzi. Tam na mościku się oderwaliśmy, tak chociaż tylko?
Było. Było.
Bo ja usłyszałem takie ududu.
Tylko to jest, nie, bo jest takie, bo to jest takie zawieszenie, że wiesz, jak się unosisz i spadasz, nie czujesz, tylko jak pach, na pierzynkę.
Tak, tak. Także moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś o rajdach. Gdybyście czegoś jeszcze nie wiedzieli, piszcie, nie bójcie się, zostawcie łapę w górę, jeżeli film Wam się podobał. Zostawcie suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Lecimy już teraz po milion. Chyba już by wypadało po 8 chyba latach już ten milion mieć. Jeżeli od czasu do czasu tutaj zaglądasz, zostaw tego suba. Także być może na milion się pojawi jakiś odcinek.
Z jakiejś serii, nie wiem, nie wiem.
O kalibrę chodzi.
Oczywiście, że o kalibrę. Dajcie znać w komentarzach, jaki jeszcze następny odcinek byście zobaczyli z jakiejś innej dyscypliny sportu, motorsportu. To jeszcze mi się tak marzy właśnie takim LMP2 z Europolem na przykład. Ojejku, no to tak powiem wam, dobrze by było. Może tam ktoś, jakiś wujek szwagra gdzieś tam, kurczę, u nich w tej piekarni pracuje, może kogoś zna. Może by tam zagadał, że tam jakiś youtuber, taki youtuberek jest tam koło Torunia, tam sobie ma tą firemkę, by tam chciał, nagrywa tak fajne rzeczy, może tam by się ktoś coś tam, nie? Mam nadzieję, że przyjemnie wam się to oglądało. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, ja, czyli Kickster. Cześć. Oj, ta jeszcze pełna. To PMO zabieram, bo PMO puste.
Trzeba to wylać.
<laughs>